To jest Michael Myers, tak? Tak. To niezłe XD. Dziękuję za donate'a, właśnie dostałem w pierdziel. No za dobrze coś idzie temu mordercy. Patrzcie, jak on szybko nas ogrywa. To on wisi tam, a morderca jest tam? Kiedy to się stało? Jak to się stało? Że tu wisi koleś, a morderca jest na drugim końcu mapy. Co, on się teleportował? Ajaj, jak on był blisko. Przerąbany jest ten ziomek. Ta, dwa razy go chlasnął, nawet mu nie uciekł. To nieźle nas poharatał. Jak ci się podobał mój Michael Myers plaga? Bardzo dobry Michael Myers. A czemu twój akurat? Nie rozumiem. A to ty grałeś, SzakulFirsty? To nieźle. Nieźle. GG, panie Trzciona. Dwie dyszki poleciały. Nice! 66% celu. Wow. Wow. No, się rzucił pan Trzciona. Mhm.
Trzciona, no to już ostatni LOGG 20 zł.
Dobra. GG Trzciona. Dzięki jeszcze raz. Pozdro, pozdro. Szukamy silniczka jakiegoś. Może bym się pobawił w sabotażystę troszeczkę. Lubię tą mapę jako survivor. Łatwo się tutaj chowa. Bardzo łatwo się tutaj chowa. Grażyna tutaj to jest, wiecie, byle do przodu. Ciekawe, jaki mordulec będzie. Ciekawe. Pyk. Jeszcze 4 książków i 3 emotki. Tak to było, że na 10 była trzecia? Nie wiem, nie pamiętam. Pa, pa, pa. Jak ktoś jest zainteresowany rangą sponsora, wystarczy wejść w link w opisie, ten pierwszy, i kliknąć przycisk zielony wesprzyj. Na gamingu jest taki przycisk, na zwykłym YouTubie nie ma, ale jak wejdziecie na YouTube Gaming, na mojego live'a, to tam jest przycisk sponsorów. O, czyli mamy tego ziomeczka z tego. Z filmu. No jaki to był film, no? No jaki to był film? To jest Michael Myers, tak? Tak. Tu, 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 tu. Hejka, ziomeczku, co tam? Halloween! No właśnie, dokładnie. Czy on już widział? Myślę, że mnie widział, wiecie? Nie jestem jakoś pewien w 100%, ale chyba mnie widział. No, co to było? Tylko idealnie. Ajajaj, czy to są lagi w tej grze czasami, czy co? Nie rozumiem do końca pewnych zachowań. Zwialiśmy mu oboje. Chodź tu, Bill. A nie, nie zwialiśmy, on po prostu ma mniejszy radius. Nieważne w takim razie.
No, biegnie za mną oczywiście. Bo jak żeby inaczej. O nie, o nie, Grażynka. O nie! Będzie po tobie zaraz. Uważaj! Uważaj, Grażyna! Wiej, póki możesz jeszcze, póki masz. Jak biec? Aj! No to pozdrawiam cały czas spam XD. To niezłe XD. Dziękuję za donata, właśnie dostałem w pierdziel. Grażyna, no. No MLG. Ja myślałem, że on nas zgubił, a on po prostu ma radius dużo mniejszy. Terror radius. Dużo mniejszy, dużo, dużo mniejszy. Ziomek sobie myśli, o już uciekłem, już jest wszystko spoko, nie? Odwracasz się, on za tobą stoi. Masakra. Masakra. Aj, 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 aj. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. O, ratują mnie! Halo! Uciekamy! Nie wiem, gdzie jest morderca, nie mam pojęcia. On mnie goni pewnie, co? Skoro go słyszę, to musi być blisko. No, bardzo blisko jest. O nie. No, był całkiem blisko. No, nie powiem. No, nie powiem. Aha, on był niżej. Billa się wystraszyłem. Niezły jestem. MLG Survivor. Hu! Hu! Czy próba ucieczki z haku jest opłacalna? No raczej nie. Tam jest chyba 5% szansy na to, że uciekniesz, więc wiesz. Bez sensu. Prędzej zginiesz niż uciekniesz. No. No. Dobra. Podleczony. P, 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 muszę napisać SMS-a. Hej, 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 ho. I niszczymy totem. He. Nieźle! Gdy jesteś nowy, zostaw logo YouTube i dzwoneczka. Okej. Logo łapki w górę. To dobrze, panie Matrix. Świetny pomysł. GG mogą zrobić tylko sponsorzy. Dokładnie. To on wisi tam, a morderca jest tam? Kiedy to się stało? Kiedy to miało miejsce? Prawdę. Ziomble, bąble. Jak to się stało? Że tu wisi koleś, a morderca jest na drugim końcu mapy. Co, on się teleportował? Eka. Zdejmuję go. Możemy go wyleczyć od razu, Grażyna. Halo! Gdzie tam lecisz? No małpo ty wredna, no! Nie, ja pomagać po co? Po co komu w ogóle? To cię morderca złapał, kozoty.
Bardzo nieładnie się zachowała moim zdaniem. Ajajaj. Jak on był blisko. Przerąbany jest ten ziomek. Ta, dwa razy go chlasnął, nawet mu nie uciekł. Nieźle. Nieźle nam idzie, nie ma co. Wygląda bardzo dobrze. O! GG, Zbigniew Stonoga. No dziękuję, dziękuję, dziękuję. Siema, co ty się boisz? Grażyna, nie pękaj, jest dobrze. Ale masz bluzę przypałową. Chociaż może nie jest taka przypałowa. Aha, to jest Jason, ja myślałem, że to Billsa wybiegł. To nieźle nas poharatał. No, naprawdę. Naprawdę. Ajajajajajaj. O, już ją dorwał. No za dobrze coś idzie temu mordercy. Patrzcie, jak on szybko nas ogrywa. Cały czas kogoś łapie. Cały czas. No, ciężko. Człowiek jest przyzwyczajony do zwykłego terror radiusa, a tutaj jest bardzo mały. No. Michael Myers, a nie Jason. Powiedziałem Jason? Prawda? Nieźle. To nice. Tu, tu, ru, tu. Tu, tu, ru, tu. Jaka czaszka tu jest narysowana? O co chodzi? Czy to jest piracki statek? Czy co? Nice. Paula. Sponsorom to możesz dać, wiesz, na luzie, nie? Niech sobie spamią, jak już mają te ikonki, to niech sobie spamią nawet po dwie linijki, mi to nie przeszkadza. Nie ma problemu, nawet całą linijkę sponsorzy mogą zespamować tych super wypasionych emotikonek, które sam zrobiłem. To takich to mogą spamić ile chcą, ale tylko przy dobrej okazji, nie cały czas, nie? Ojejku, on wszedł na trzeci poziom, teraz powala na strzała. To nieźle. Właśnie dwóch ludzi złapał, jeden się rozłączył. Dobry gracz. To ja szukam włazu, elo. Dobry gracz nam tam został, który się rozłączył. No, rzeczywiście. Niezły gracz. Pasiony. Honorowy ziomeczek. Nie ma co. O, kruki, kruki. Melo, melo. Tu, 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 tu. Gdzie może być właz teraz? Gdzie może być właziu? Wiecie? Sponsorzy mają lepiej. No oczywiście, że tak. Ranga sponsora musi coś znaczyć na czasie. No kurde, bez jaj. Nie możemy tak. O, wow, wow, wow. Widziałem go tam na górze. Czy on mnie też widział? No, chyba tak. Prawdopodobnie mnie widział. Może nie. Dobra.
No i gdzie może być ten włas? Ajajajajajaj. Naprawdę ziąble bąble. Nie wiadomo gdzie to, ile tu kruków jest. To one wszystkie się spłoszą? Aha, wszystkie się spłoszyły, jak podszedłem. To... Dziuba, nowy sponsor! To niezły sponsor Dziuba. Hello, piąteczka, pozdro. Psz. To nieźle. Niezły sponsor z pokoju obok. Ha! No nieźle. No nieźle. Zaraz zostanę sam swoim sponsorem. Nieźle, nieźle. A widzieliście włazia? Widzieliście włazia? A ja nie widziałem. No i morderca jest tam, spoko. To nie włas, nie, to jakieś kamyczki. No na tej mapie to ciężko będzie, że mnie znalazł chyba. Mi się wydaje coś. Jak będę dużo kucał, to raczej jestem bardzo mało widoczny. Ale weź włas znajdź. Włas też jest bardzo mało widoczny na tej mapie. Wo, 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 wo. Jak spojrzy w tą stronę, to mnie zobaczy. Zobaczył mnie? Myślę, że mnie zobaczył, wiecie? Idzie prosto na mnie. Może o czymś świadczyć, ale no. Nie mam pewności. A, nieważne. Nieważne, naprawdę nieważne. Nie było tematu. Myślałem, że mnie widział, mnie nie widział. Ajajaj! Ja widziałem włas. No, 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 na pewno. Na pewno mnie nie wkręcasz, nie robisz po nim. Pewno. Na pewno. Wszyscy widzieliśmy włas. <laughs> Wszyscy. No teraz to już biegam na sprincie już. Mam dosyć tego szukania. Może być wszędzie przecież. Pierdziele, ta mapa jest taka dziwna. Mega dziwna. Ja nawet tego włazu raz nie słyszałem. Halo! To poważnie. Gdzie to może być? Może w tych zabudowaniach gdzieś? No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Sponsor 15 lub 25 zł miesięcznie? Chyba nie ma opcji 25 zł, bo jest tylko 15. Tego co ja patrzyłem. Chyba że później jest jakaś inna opcja jeszcze, ale ja widziałem 15. Może jest właził w głównym budynku. Tutaj.
No te kruki i tak odlatują, to bez sensu to jest skradanie się do nich. Na pewno jest tutaj piwnica. O, włazu chyba nie ma. Żebym go słyszał. To gdzie ten głupi właz? On jest gdzieś bardzo blisko. Pewnie na górze. Aha, no hejka. <laughs> Ajajajajaj. O nie. Nie. Gdzie był ten właz głupi? No, doniesie mnie bez problemu. Nawet go raz porządnie szarpnęło. Właz chyba był przy drzewie z usuniętym grzybem. No. Co? Nie, nie kojarzę miejscówy, nie kojarzę. Miejscówy tak po prostu nie. Ajajaj. Niezły mecz. Prawie to mieliśmy. No, trzeba przyznać, że ten mordulec całkiem dobrze sobie radzi na tej mapce. Ani go nie widać, ani go nie słychać. Nieźle, nieźle, nieźle. Było słychać włas. No, ja nie słyszałem. Nie polecam chować się po krzakach grając Michasiem. Gościu chodził ciągle w trybie obserwowania, więc się widział. A, tak. Masz rację. Może tak być. Jak ci się podobał mój Michael Myers plaga? Bardzo dobry Michael Myers. A czemu twój akurat? Nie rozumiem. A to ty grałeś SzakulFirsty? To nieźle.